Kary za nieprzestrzeganie N I S dwa. Co grozi Twojej firmie? Dyrektywa N I S dwa to nie tylko zestaw nowych obowiązków, ale także poważne konsekwencje dla firm, które nie dostosują się do przepisów. A te konsekwencje mogą być druzgocące. Mówimy o karach finansowych przede wszystkim, ale też o restrykcjach biznesowych, a nawet o odpowiedzialności osobistej zarządu. I tutaj pojawia się pierwsza kontrowersja. To przedsiębiorcy ponoszą pełne koszty wdrożenia regulacji, a jednocześnie zostają obarczeni pełną odpowiedzialnością za ewentualne niedociągnięcia. No to standard dla przedsiębiorców przecież. Nie ma żadnych programów wsparcia czy dotacji. N I S dwa jest po prostu narzuconym obowiązkiem, a każdy, kto go nie spełni, zapłaci wysoką cenę. A znaczy, czy zapłaci tą cenę, to się jeszcze okaże w praktyce działania urzędów, tak? Bo mamy wiele obostrzeń, na przykład RODO, A M L i kary na razie są symboliczne, ale coraz kontrole są coraz częstsze, a kary coraz wyższe. Więc to jeszcze praktyka nam powie, jak to będzie wyglądało. A ile do, a tak teraz zastanówmy się, ile będzie dokładnie wynosiły, ile będą dokładnie wynosiły te kary. Według przepisów za naruszenie N I S dwa firmy mogą zapłacić do, podkreślam do, czyli to jest górna granica, do dziesięciu milionów euro lub dwa procent rocznego obrotu, zależnie od tego, która kwota jest wyższa. To oznacza, że dla wielu małych i średnich firm może to być kwota równa, no, na przykład rocznym przychodom, co w praktyce oznacza upadłość. Co więcej, firmy, które nie przeprowadzą wymaganych audytów N I S dwa, mogą zostać objęte nadzorem i obowiązkowymi działaniami naprawczymi, co generuje kolejne koszty. A to nie koniec. Oprócz sankcji finansowych, przedsiębiorcy muszą liczyć się z konsekwencjami reputacyjnymi. Brak zgodności z N I S dwa może oznaczać utratę klientów, kontrahentów i zaufanych partnerów biznesowych. Firmy, które nie przeprowadzą audytu N I S dwa i nie zabezpieczą swoich systemów, mogą stać się łatwym celem dla cyberataków. A jeśli dojdzie do incydentu, będą musiały odpowiadać zarówno przed organami nadzorczymi, czyli urzędami państwowymi, jak i przed swoimi klientami. Problem jest też, problemem jest też ogromna niepewność prawna. N I S dwa zakłada bardzo ogólne wymagania dotyczące cyberbezpieczeństwa, ale nie określa dokładnie, jakie działania są wystarczające. Firmy muszą więc same interpretować przepisy, często wydając ogromne sumy na konsultacje prawne i technologiczne. To rodzi kolejne pytania. Jak daleko trzeba się posunąć, aby uniknąć kar? Czy podstawowe zabezpieczenia wystarczą? Czy konieczne są inwestycje na poziomie dużych korporacji? Audyt N I S dwa może pomóc odpowiedzieć na te pytania, ale to kolejne koszty, które przedsiębiorcy muszą ponieść. Ostatecznie N I S dwa to nie wybór, to obowiązek, a jego niespełnienie może skończyć się poważnymi konsekwencjami.
Największym problemem nie jest jednak sama idea cyberbezpieczeństwa, ale sposób, w jaki przerzucono całą odpowiedzialność na firmy, które już teraz zmagają się z rosnącymi kosztami działalności. Audyt N I S dwa to absolutna konieczność, nie tylko po to, aby uniknąć kar, a także by zrozumieć, jakie są realne zagrożenia w zakresie cyberbezpieczeństwa w Twojej firmie. Jeśli nie masz pewności, czy Twoja firma spełnia wymagania, skontaktuj się z nami. Przeprowadzimy audyt, w ogóle ustalimy, czy podlegasz pod ten audyt, spróbujemy go przeprowadzić i pomożemy Ci uniknąć konsekwencji, zanim będzie za późno.